Czy boisz się, że już nigdy nikomu nie zaufasz? Bo z jednej strony masz to pragnienie miłości, ale po prostu z drugiej strony bardzo się boisz, że znowu się rozczarujesz, że znowu ktoś cię zawiedzie. Bo tyle razy już dawałaś to swoje serce na dłoni, angażowałaś się, angażowałaś swoje emocje, a potem znowu okazywało się, że to nie jest ten mężczyzna, że to nie jest ta relacja. I wiem, że jeżeli kilka mamy takich doświadczeń i one następują po sobie, to jest nam coraz trudniej, coraz bardziej się zamykamy. I ty też zbudowałaś taką zbroję, taki mur wokół siebie. I oczywiście ten mur cię chroni przed zranieniem, ale on jednocześnie nie dopuszcza tych właściwych mężczyzn, tych właściwych osób, które chciałyby zobaczyć ten twój blask, twoją autentyczność. Oni tego nie widzą, nie mają do ciebie dotarcia, tak? I masz ten konflikt wewnętrzny, tak? Bo z jednej strony właśnie chcesz tej relacji, z drugiej strony boisz się otworzyć. No i tak jak wiele razy mówiłam, to co ci się może przydarzać, to wszechświat, słysząc taką intencję podświadomą, no da ci mężczyznę, z którym kolejny raz ten związek ci nie wyjdzie. Ja w moim programie Alchemia Miłości, to jest program sześciomiesięczny program premium, 1 na 1, program, gdzie jesteśmy absolutnie tylko ty i ja. To jest właśnie program, w którym adresujemy te wszystkie tematy i między innymi temat zaufania. I tu nie chodzi o to, żebyś zaufanie do mężczyzn najpierw zbudowała, ale do siebie. Bo zaufanie do siebie to jest ta najważniejsza rzecz. I oczywiście w Alchemii Miłości adresujemy wszelkie inne blokady, co się działo do tej pory, wszelkie inne Twoje wzorce, dlaczego do tej pory takich, a nie innych mężczyzn przyciągałaś w swoim życiu, właściwie takich, jakich nie chcesz. A więc jeżeli to jest temat, który z Tobą rezonuje, to ja bardzo serdecznie zapraszam Cię na 60-minutową konsultację ze mną. To będzie taka święta przestrzeń, rozmowa, podczas której będziemy tylko Ty i ja i zobaczymy, gdzie jesteś w swoim życiu miłosnym, w swoim życiu osobistym. Przyjrzymy się tej Twojej całej historii i oczywiście zobaczymy, jak mogę Ci pomóc w Twoim indywidualnym przypadku. I wspólnie zadecydujemy, czy Alchemia Miłości to jest dla Ciebie najlepsze rozwiązanie, czy dobierzemy być może jakieś inne. Zapraszam Cię bardzo.